Już wyspecjalizowani hodowcy. Więc proszę uważać, ponieważ to jest pułapka, którą próbują zastawiać na nieświadomych tego większości ludzi. Ci, którzy albo nie wiedzą, że my w Europie i my w naszym kraju również, mówiąc żywność genetycznie modyfikowana, czy raczej organizm genetycznie modyfikowany, czy zmodyfikowany, w skrócie GMO, oznacza taki organizm, mówi się, że inny niż człowieka, którego materiał genetyczny został zmieniony w sposób niezachodzący w warunkach naturalnych. Selekcja, krzyżowanie zachodzi w warunkach naturalnych, także są <laughs> dla odróżnienia właśnie od specjalnie wytworzonych technik inżynierii genetycznej, których wytworami właśnie, czy produktami, można powiedzieć, są rośliny lub zwierzęta genetycznie modyfikowane. Nawiasem mówiąc, pierwszy ze zwierząt legalnie, powszechnie dopuszczony do obrotu, no i do hodowli w USA i Kanadzie, pstrąg genetycznie modyfikowany, inaczej mówiąc, firma, która go wprowadziła i próbowała rozpowszechniać, bankrutuje właśnie. No cóż, taka jest siła popytu ludzi, którzy nie chcieli i nie chcą genetycznie modyfikowanego pstrąga, jak większość ludzi nie chce, przynajmniej w Europie, genetycznie modyfikowanej żywności. W Europie i w Polsce mniej więcej jest to około, nie więcej niż 70% populacji dorosłej przynajmniej swego czasu. No i tyle. I teraz jest problem z tym, że Nowy Zielony Ład między innymi jest wprowadzony w bardzo podstępny sposób przy pomocy nowych GMO.
Proszę powiedzieć.
Pewnie część Państwa słyszała o nowych GMO, ale jak ja bym powiedział, że przy pomocy jest wprowadzany, ponieważ ruszyło procedowanie nowego rozporządzenia unijnego z inicjatywy, którego projekt z inicjatywy Komisji Europejskiej został złożony w zeszłym roku do Parlamentu Europejskiego i teraz prezydencja polska niestety uruchomiła kolejny krok w procedowaniu. Mimo że obecny rząd polski chronił konsumentów i chronił rolników przed tym nowym GMO, ale nagle, gdy przyszło do prezydencji, zrobił zwrot o 180 stopni i uruchomił właśnie procedowanie tego rozporządzenia, które zostało wstrzymane przy poprzedniej prezydencji, prezydencji Węgier. Co to jest nowe GMO? Tego słowa, tych dwóch słów, tego pojęcia nie ma w tym rozporządzeniu. W tym pojęciu są słowa takie jak rośliny NGT, rośliny NGT kategorii pierwszej, rośliny NGT kategorii drugiej. Ile osób słuchających nas dzisiaj słyszało o roślinach NGT, z których ma być żywność w najbliższym czasie, jak to rozporządzenie wejdzie w życie? I w naszym kraju również. A to będzie żywność genetycznie modyfikowana również. Rośliny NGT, tak zostało to nazwane w tym rozporządzeniu, tak to się teraz rozpowszechnia, a popularnie nazywamy to nowym GMO, to są rośliny wytwarzane z roślin dotychczas, czy konwencjonalnie, czy tradycyjnie uprawiane, tradycyjnych odmian, czy konwencjonalnych, ale w których materiał genetyczny zmieniono którąś z nowych technik genomowych. Po angielsku New Genomic Techniques i to daje akronim NGT. Dlatego się nazywa rośliny NGT. Po francusku to jest przestawienie liter NTG, jak Państwo gdzieś przeczytacie, to jest to samo.
I <coughs> no właśnie, co to są te nowe techniki genomowe? To są techniki, które są najczęściej reprezentowane przez techniki zwane technikami czy technologiami edycji genów. Edycji, tak jakbyśmy edytowali tekst, jakiś tekst. Wyłączali jakąś literkę, czy całe ciągi liter przekreślali, skreślali, wstawiali nowe słowo, całe zdanie i tak dalej. Bo materiał genetyczny reprezentowany, zapisany w DNA, tak zwanej nici DNA, czy w sekwencjach DNA się mówi, to są właśnie sekwencje takich par liter, opisowo liter, które symbolizują zasady. Czy ta roślina z tą rośliną, czy to zwierzę z tamtym zwierzęciem. No tak mniej więcej.
Panie profesorze, właśnie chciałem powiedzieć jeszcze, jeśli pan pozwoli. Tutaj, jeśli chodzi o te modyfikacje genetyczne, rozumiem, że celem jest przede wszystkim poprawa płodności w przypadku zwierząt, poprawa, nie wiem, przyrostu masy mięśniowej, czyli mięsa, tudzież jakichś innych właściwości, a w przypadku roślin chodzi o to, żeby te rośliny były większe, żeby dawały więcej plonu i żeby były odporniejsze na przykład na różnego rodzaju choroby. Czy o to chodzi?
No, takie są argumenty i deklaracje zwolenników wpuszczenia, czy też upowszechnienia, inaczej mówiąc, nowego GMO w rolnictwie europejskim, a więc i w polskim, bo to rozporządzenie ma upowszechnić na takich zasadach, na jakich upowszechnia się rośliny konwencjonalne, odmian konwencjonalnych i tradycyjnych. Bez przechodzenia całej procedury, ostrej procedury połączonej z analizą ryzyka, z badaniami, z identyfikacją, z etykietowaniem, jakie muszą przechodzić wszelkie dotychczas organizmy, no, tylko rośliny są dopuszczone w Unii Europejskiej, a właściwie tylko jeden gatunek rośliny, różne odmiany kukurydzy genetycznie modyfikowanej. I pierwszy podstęp polega na tym, żeby nie nazywać tego GMO, no więc wymyślono nazwę rośliny NGT, żeby się ludziom to nie kojarzyło z GMO, z genetycznie modyfikowanymi organizmami, czy to roślinami, czy zwierzętami. Więc rzeczywiście, tak jak pan wspomniał, są takie, niestety, dlaczego mówię niestety?